Dzień dobry kochani, witam Was w prezentowniku świątecznym. Słuchajcie, wybrałam się do galerii za Was. Nie dziękujcie, ja też tego bardzo nie lubię. W ogóle galerie w tym okresie przedświątecznym są tak przepełnione ludźmi i ja powiem Wam, że to był bardzo intensywny i długi dzień, ale weszłam do każdego sklepu po to, żeby znaleźć dla Was idealne pomysły na prezenty świąteczne dla wszystkich, dla dzieci, dla brata, dla siostry, dla mamy, taty, dziadka, babci, dla, dla, dla wszystkich. I są to, słuchajcie, rzeczy dostępne stacjonarnie, dlatego jeżeli pójdziecie teraz do galerii, to nie musicie szukać po różnych sklepach i przekopywać się przez tłumy ludzi. Wystarczy, że pójdziecie do konkretnego sklepu, weźmiecie konkretną rzecz, zapłacicie i wyjdziecie. Także mam nadzieję, że w tym filmie znajdziecie super pomysły na prezenty świąteczne i że zaoszczędzę Wam trochę czasu w tej świątecznej pogoni. E, także myślę, że możemy zaczynać. Zacznijmy, słuchajcie, od partnera tego odcinka i to, ten produkt to jest Game Changer. A mowa tutaj o stacji parującej Braun CareStyle siedem Pro. To jest, słuchajcie, stacja parująca, która dba o nasze ubrania. Przede wszystkim ma blokadę kapania. Temperatura się tak dostosowuje i blokuje w pewnym momencie, żeby żelazko nie kapało wodą na nasze ubrania. Powiem Wam, że ja do tej pory miałam ten problem ze wszystkimi innymi stacjami parującymi i po prostu teraz pierwszy raz doznałam czegoś takiego, że prasowałam moje ubrania cienką satynę, na której każda jedna plamka to po prostu, wiecie, robi się mega ciemna. Także tutaj nie ma tego problemu. Druga rzecz to system odkamieniania. Możemy wlewać spokojnie wodę z kranu i być spokojni o to, że nie będzie tam żadnego kamienia, że nic tam się nie będzie zbierało. Ma też tryb iCare, który chroni ubrania używając odpowiedniej temperatury, dzięki czemu możemy być spokojni o każdą tkaninę. Ja, słuchajcie, kiedyś spaliłam jedną sukienkę. Do tego jest bardzo cicha, ma mocny wyrzut pary, no po prostu same plusy. I słuchajcie, dla kogo jest ten prezent świąteczny? No dla mnie. <laughs> Ale oczywiście taki prezent sprawdzi się świetnie też dla kogoś, kto kocha modę, dla naszej przyjaciółki, siostry, jak i dla naszej mamy. Ja myślę, że moja mama byłaby zakochana w tym. Muszę jej w ogóle to pokazać i pożyczyć, żeby sobie sama przetestowała, bo naprawdę jest to świetna rzecz. Także ten prezent dajmy do kategorii ogólnej dla wszystkich, dla każdego. Ten produkt oczywiście znajdziecie stacjonarnie, ale jeżeli macie trochę więcej czasu na jego zamówienie, to aktualnie trwa akcja, w której możecie zgarnąć aż dwieście złotych cashbacku przy konkretnym modelu. Ja zostawiam Wam oczywiście do tego link w opisie, a cała akcja trwa aż do piętnastego stycznia. A teraz przejdźmy do kolejnej części filmu, gdzie już mam nieco bardziej posegregowane te prezenty dla dziecka, dla dziewczyny, dla chłopaka, dla rodziny. Także lecimy z pierwszą listą dla dzieci. Sanki. Byłam w sklepie i zobaczyłam sanki i stwierdziłam, że to musi być na pierwszym miejscu tej listy. I gdyby dzieci mojej siostry już nie miały sanek, to ja bym im te sanki sprezentowała. Uważam, że to jest świetny prezent. Jeżeli nie macie pomysłu dla dzieciaków, to może czasem właśnie lepiej jest kupić coś, z czego będą miały mega fun i wyjdą sobie na górkę i będą sobie zjeżdżały, niż kupowanie kolejnej zabawki na siłę, no bo wiadomo, bardzo często dzieci mają przesyt tych laleczek i samochodzików. Także tego na liście mojej nie ma. Znalazłam też, słuchajcie, grę pięć w jednym. To jest idealna zabawka dla chłopca, chociaż w sumie dla dziewczynki też, w ogóle na przykład dla, dla rodzeństwa. Mamy tutaj piłkarzyki, ale mamy też małego ping-ponga, mini hokej, mini kręgle i taką ala wyrzutnię koszykową, więc myślę, że jest to bardzo fajna gra, angażująca, którą dzieciaki po odpakowaniu faktycznie zaczną się bawić, będą testowały te różne gry, e, będą mogły zrobić sobie rozgrywki albo nawet zagrać z rodzicem. No uważam, że to jest taka bardzo fajna, angażująca, rodzinna gra. Zestaw do robienia bryloczków. Ja jako dziecko miałam coś takiego i uważam, że to jest też bardzo fajne, angażujące. Po prostu siedzisz, dłubiesz, robisz sobie jakieś koniki, nie koniki, różne figurki. Często są tam też takie instrukcje, które pomagają nam zrobić ten wzór, jeżeli dziecko nie potrafi jeszcze tak samemu e, ułożyć swojego wzoru. To jest mega proste, mega fajne i jeszcze w takiej pięknej karocy, więc e, też uważam, że to jest świetny prezent dla dziewczynki. Zresztą znalazłam mnóstwo fajnych zestawów, bo jest na przykład, słuchajcie, też zestaw do robienia własnych szminek. I ja jako dziecko dostałam coś takiego pod choinkę i naprawdę pamiętam, że miałam z tego niezły fan. Pamiętam też, że byłam bardzo brudna, więc jeżeli macie e, jakieś białe kanapy, dywany i tak dalej, no to nad tym można się akurat zastanowić, ale ogólnie dla dziecka jest to fajna zabawa. I kolejny zestaw dla dziewczynki już jest naprawdę bardzo rozbudowany, dlatego że tam możemy zrobić bransoletki, możemy zrobić czokery, ale możemy też zrobić takie pasemka z koralików, które doczepiamy do włosów, więc naprawdę kolejny zestaw, który daje dużo różnych możliwości. I sama nawet podsyłałam ten zestaw mojej siostrze z zapytaniem, czy może nie kupić tego jej dziewczynkom. Ale żeby nie było, że pokazuję Wam same zestawy dla dziewczynek, to słuchajcie, dla chłopczyka jest świetny zestaw alchemika. Czymś takim z kolei pamiętam, że bawił się mój brat jako dziecko. Zresztą ja czasem mu nawet pomagałam, więc dla dziewczynek też to nie jest zły pomysł, ale na pewno mały chłopiec się z czegoś takiego ucieszy. W kolejnym sklepie znalazłam ukulele. I to, słuchajcie, to kosztuje chyba z siedemdziesiąt złotych i naprawdę ładnie brzmi. Sprawdziłam to, ładnie brzmi i jest w wersji różowej, jak i niebieskiej, albo fioletowej, nie, tak, chyba niebieskiej. W wersji różowej i niebieskiej, więc jest to świetny prezent zarówno dla dziewczynki i dla chłopczyka. A teraz coś dla jeszcze mniejszych, którzy może niekoniecznie potrafiliby zagrać na ukulele. O nich też pamiętam. Słuchajcie, w H and M Home są przepiękne misie. Są w kształcie dinozaurów, ale są też jakieś chyba myszki to były, czy misie, nie pamiętam, ale Wy je teraz tutaj widzicie. Były to takie słodkie, małe zestawy pluszaków, więc myślę, że dla takich bobasków też to będzie fajny prezent. Kolejna rzecz w H and M Home. Lama. Matko, jak mi się ta lama spodobała. To jest, słuchajcie, bardzo piękny, bardzo duży miś. I w ogóle też świetny do wystroju e, pokoju dziecięcego. Więc myślę, że to jest dobry prezent i dla trochę starszego dziecka, które po prostu ucieszy się z takiego dużego misia, i też dla świeżo upieczonej mamy, która na przykład dopiero szykuje pokój dziecięcy, urządza go. No to też taka piękna, beżowa lama w tym pokoiku Pięknie by wyglądała i z takich dodatków jest też poduszka chmurka. Też tak mi się spodobała, że stwierdziłam, że muszę Wam ją tutaj pokazać. Mało tego, zastanawiałam się, czy nie kupić ją sobie do mieszkania, ale na razie przystopowałam, bo wiecie, że u mnie trwa <laughs> remont, także jeszcze nie mam żadnych mebli i stwierdziłam, że może nie będę kupować poduszki, zanim nie kupię łóżka. Dla faceta świetnym prezentem są rękawiczki skórzane. We Vistuli znalazłam bardzo ładne propozycje czarne, brązowe, zamszowe, skórzane. To byłby też idealny prezent dla mojego faceta, gdyby nie fakt, że w zeszłym miesiącu kupił sobie czarne rękawiczki skórzane, ale gdyby tego nie zrobił, to ja bym to zrobiła za niego, także myślę, że to też jest bardzo fajny prezent. Kolejną opcją są nie skórzane rękawiczki, a kaszmirowe. Mało tego, kaszmirowy zestaw albo część rzeczy. W sensie możecie kupić rękawiczki, możecie kupić e, czapkę z szalikiem albo full pakiet czapka, szalik, rękawiczki. W Uniqlo mamy bardzo duży wybór kaszmirowy. Dla faceta są idealne kolory jak głęboka butelkowa zieleń, czerń czy granat, ale jest też mnóstwo pięknych odcieni dla kobiet, także tutaj też i dla kobiet świetny prezent. Ja szczerze ucieszyłabym się z takiego zestawu beżowego albo takiego, takiej złamanej bieli. I również mamy pełen set, czyli czapka, szalik, rękawiczki. Kolejna propozycja to bukiety kwiatów do składania. Tutaj słuchajcie, mam dla Was propozycję od siedemdziesięciu złotych do dwustu pięćdziesięciu w zależności od modelu, ale w ostatnim czasie one zrobiły się bardzo popularne i u wielu osób też je widzę. Powiem Wam szczerze, że sama bym je chętnie złożyła, więc gdyby ktoś wręczył mi taki prezent, to bym się ucieszyła i myślę, że tak samo w drugą stronę. Kalendarz i planer. W Empiku mamy bardzo duży wybór. Mamy bardzo fajny planer manifestacji. Myślę, że wiele dziewczyn z nowym rokiem lubi rozpisywać sobie swoje plany, cele, swoje jakieś założenia. No to też bardzo fajny kalendarz biznesowy, słuchajcie, dla ludzi przedsiębiorczych. Ma bardzo fajne dodatki w środku, różne inspiracje, ciekawostki. No ogólnie był bardzo duży wybór, także myślę, że możemy je personalnie dobrać do osoby, której chcemy coś takiego sprezentować. A dla kobitki termoforek, ciepły termofor. Ja nie wiem, jak to się stało, że ja nie mam żadnego, a ja od lat marzę o termoforze. Adrian, jak to oglądasz? Nie, naprawdę, jak czasem boli mnie brzuch, to bywało, że podgrzewałam sobie sól w skarpecie, a przydałby się termofor na ciepłą wodę. To znaczy Adrian mi podgrzewał tą sól.
Sól?
Naprawdę. No, że sól, taką gruboziarnistą sól wkładał do skarpety, podgrzewał na patelni, <laughs> zawiązaną skarpetę taką gumką do włosów.
Jest dwudziesty pierwszy wiek.
No, także mogłabym mieć termofor. Dla osób, które kochają modę, oczywiście książeczki o modzie, ale takie, wiecie, malutkie książki. I ja osobiście posiadam dwie wersje i na pewno będę kolekcjonować je wszystkie. Bardzo przyjemnie się je czyta, jest to w takiej pigułce opisana cała historia mody i ta z dawnych lat, i ta z lat aktualnych. Wiecie, są tam przytoczone historie które wydarzyły się na przykład w zeszłym roku, więc są to bardzo aktualne książki i w bardzo fajny sposób opowiadają o marce, także polecam wszystkim fanom mody. Duży wybór jest w Empiku, ale też widziałam w H and M Home wersję Hermes. Nie wiem, czy mają inne, w każdym bądź razie, jeżeli w Empiku byście ich nie znaleźli, no to e, warto też zajrzeć do H and M Home. Kolejna bardzo podobna opcja, ale nieco droższa, to catwalki. Catwalki też są bardzo często em, kupowane jako wystrój wnętrza, więc dla kogoś, kto lubi takie małe smaczki, myślę, że sprawdzi się idealnie, ale też dla kogoś, kto lubi znowu modę. E, tyle, że catwalki już są nieco droższe, w Zara Home jest ich bardzo dużo, więc tam dostaniemy je od ręki, nie musimy ich ściągać nie wiadomo z jakiej księgarni. Tutaj tylko zwrócę uwagę na to, że są to książki pisane po angielsku, a te wcześniejsze, malutkie są w wersji polskiej, więc miejcie też to na uwadze. Z kosmetycznych rzeczy znalazłam bardzo fajne pudełko, które miało tak ogromną ilość cieni do powiek, a słuchajcie, jest naprawdę w bardzo dobrej cenie. I tam też była chyba taka malutka kredka do oczu, mały eyeliner, mały tusz do rzęs, więc tak w sumie full pakiet. Świetne to jest też dla dziewczyn, które dopiero zaczynają swoją przygodę z makijażem. Myślę, że gdybym ja kiedyś dostała coś takiego, jak zaczynałam się malować, to ja po prostu oszalała. A w kolejnym sklepie zaciekawił mnie najbardziej ten zestaw Sol de Janeiro, bo są to teraz bardzo popularne kosmetyki. Tak jak nigdy nie zwracałam uwagi na te sety prezentowe, jakoś nigdy specjalnie mnie one nie przyciągały, tak ten jeden stwierdziłam, że musi pojawić się na dzisiejszej liście, bo są to jednak viralowe kosmetyki i myślę, że nie jedna osoba z takiego setu by się ucieszyła. W Reserved znalazłam spinkę kwiatka. I kiedyś pokazywałam Wam w ogóle na Instagramie taki tutorial na podobnego kwiatka z H and M-u, jak go fajnie można wystylizować i na ubraniach, na torebce, na naszyjniku, więc teraz jest podobna wersja, tylko czarna z kryształkami w Reserved i myślę, że to też jest fajny dodatek do prezentu. W Reserved znalazłam że taką bardzo malutką, delikatną opaskę. Też uważam, że jest bardzo fajna, żeby dorzucić komuś do prezentu. Tak jak ja powiem Wam, że nie za bardzo lubię opaski, dlatego że e, większość jest taka odstająca i mi po prostu nie pasują. Tak ta jest tak delikatna i przez to, że jest tak cienka, przylega do głowy, to naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie i nawet sama się na nią skusiłam. Kolejny pomysł na prezent to portfelik z And Other Stories, portfelik skórzany. Mamy je w różnych wersjach. Są gładkie, są ze wzorem, są z futerkiem, czarne, czerwone, bordowe, już nawet nie pamiętam jakie, ale było ich naprawdę dużo i w ogóle dużo moich znajomych ma ten portfelik i bardzo sobie zachwalają, także też go Wam zachwalam. W Zarze znalazłam piękne, bordowe rękawiczki bez palców, bardzo milutkie. To chyba akurat była jedyna rzecz, jaką znalazłam w Zarze, ale tak jak mówię, wchodziłam do każdego sklepu, choćby po jedną rzecz, żebyście Wy nie musieli przekopywać się przez te wszystkie półki. W Stradivariusie znajdziecie mnóstwo spinek kwiatków, w tym też te mniejsze wersje, bo tak jak do tej pory wszyscy nosili te duże, tak teraz są popularne zestawy razem z małymi wersjami, a w Stradivariusie są przeróżne kolory, błyszczące, matowe, metalowe, także też myślę, że możemy łatwo komuś coś dobrać. A jak już jesteśmy przy spinkach, to też w Pull and Bear znalazłam bardzo ładne. Takich jeszcze nie widziałam, bo to jest, słuchajcie, połączenie trochę takiej perły z bursztynem. Naprawdę bardzo ładnie wyglądały i myślę, że też fajnie będą wyglądały jako dodatek do prezentu. Kolejna rzecz, nauszniki, ciepłe nauszniki. W Pull and Bear są nauszniki białe, szare, brązowe. Słuchajcie, jak ja w zeszłym roku, e, nie, dwa lata temu to było, wrzuciłam zdjęcie pierwszy raz w nausznikach białych, to po prostu miałam taką falę komentarzy, skąd one są. Zresztą ja nie wyobrażam sobie teraz zimy bez nauszników. A takie gładkie są najlepszą formą prezentu, no bo wiadomo, jak damy jakieś wzorki, nie wzorki, no to nie każdemu może się to spodobać, nie każdemu może podpasować, ale takie czyste, gładkie zawsze będą świetne do każdej stylizacji. W Mango za to znalazłam bardzo ładnie błyszczącą torebkę. Naprawdę, jak na sieciówkę, to bardzo mnie zaskoczyła i na święta sprawdzi się idealnie, dlatego że tuż po świętach mamy Sylwestra, więc słuchajcie, będzie to idealne dopełnienie stylizacji sylwestrowej. I czas na ostatnią część listy prezentowej, ale jest to moja ulubiona część, bo jest to część rodzinna. Oczywiście to mogą być też personalne prezenty dla niej, dla niego, ale też i dla całej rodziny. I pierwsza z nich to puzzle. Puzzle zawsze dostaniemy stacjonarnie w każdym Carrefourze, w każdej galerii, więc to jest coś, co bez problemu mamy szybko pod ręką i nie musimy, wiecie, przekopywać tych wszystkich półek. Powiem Wam, że szukałam też puzli w innych sklepach i nie idzie znaleźć, także od razu kierujcie się do marketów. No i zaczynamy od klasycznych puzli, ale słuchajcie, co ja znalazłam? Puzzle łączone. Dla mocnych fanów puzli trzynaście i pół tysiąca. Ale to nie jest takie hardkorowe trzynaście i pół tysiąca, że wiecie, nie idzie się przekopać w tych puzelkach, tylko to jest dziewięć obrazów złożonych w jedno. Normalnie trochę tak, jakbyście kupili komuś dziewięć pudełek puzli, tyle że na samym końcu możecie je wszystkie złączyć w jeden wielki obraz. No to jest genialne. Tak mi się to spodobało. By the way, to pudełko jest tak ciężkie, że jak chcecie je komuś kupić, to weźcie ze sobą silną osobę do dźwigania tego pudła, bo ja ledwo je podniosłam. Ale znam osoby, które bardzo by się z takiego prezentu ucieszyły, więc jeżeli macie kogoś, kto lubi układać puzzle, no to myślę, że będzie z tego zadowolony. Kolejna rzecz to cymbergaj. Nie jest to wielki cymbergaj, ale myślę, że spokojnie taki, żeby rodzinnie można było w niego zagrać. I ostatnia rzecz na mojej liście, którą wypatrzyłam w sklepie, to Twister. Kto pamięta Twistera? Nie wiem, gdzie się zapodział nasz, bo nie widziałam go od lat, ale mam bardzo dobre <laughs> wspomnienia z tą grą. I ogólnie uważam, że tego typu prezenty świąteczne są świetne, dlatego że są też takie angażujące i po prostu po odpakowaniu Możemy od razu zgarnąć całą rodzinę do rozgrywki, jest przy tym dużo śmiechu, dużo zabawy i ja sama chętnie bym w coś takiego zagrała. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta lista pomoże w poszukiwaniu dla Was prezentów świątecznych na ostatnią chwilę. Są to produkty wyszukane, które w tym momencie możecie kupić stacjonarnie w sklepie. Pokazywałam tylko rzeczy, które znalazłam, no bo wiadomo, święta za chwilę, online może już nie dojść. Także mam nadzieję, że troszkę Wam pomogłam. No i co? Życzę udanych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Pa!